Jedzcie żelki, ale nie takie zwykłe. Słuchajcie, Mirco, powiem wam historię. Byłem sobie ostatnio w Tesco i zdałem sobie sprawę z tego, że chyba z 10 lat nie jadłem żelków. Stoi facet lat 35. Łysina się zaznacza za kolami większymi niż ma Amazonka w górnym biegu. I ogląda żelki jak mały knyp. No i upatrzyłem sobie Haribo Sugar Free. No spoko, bez cukru to może mi dziąsel nie wypali, bo słodyczy to ja nie jadłem w chuj długo. Kupiłem sobie taką paczkę 2 kg i szczęśliwie podbijam do kasy. Za mną jakiś starszy pan stuka mnie w ramię i mówi:
Tylko pan ich nie jedz za dużo, bo ja wnuczce kupiłem, to 2 dni z kibla nie wychodziła.
Nie dałem o to najmniejszego jebania, od kiedy mój bratanek zjadł całego szluga i wystrał kiepa, nic mi już nie zdziwi. Ale to temat na osobną historię. Zapłaciłem za wszystko i wychodzę, ale po jakimś czasie dałem jebanie i pomyślałem sobie, a chuj, spróbuję. Wbijam do domu. Oczywiście nie mówię dzień dobry, bo mieszkam sam. Żadna nie odważy się spojrzeć na moje piękne, kuliste ciało. Jem sobie obiadek i coraz bardziej myślę o żelkach. Szybko wpieprzyłem mielone. Sprzed 4 dni, ale TBW. I otwieram paczkę. Te misie, matko, jakie piękne. Żebyście wy tylko widzieli. To nie jakieś tam zwykłe żelki pizdryki ze sklepu, tylko dosłownie każdy miś patrzy na ciebie i się uśmiecha. Pragnie, żebyś go wchłonął. No i zacząłem je wchłaniać. W międzyczasie zadzwonił dzwonek do drzwi. Jak się okazało, brat wpadł z bratankiem. I tak siedzimy sobie. My z bratem po kawce, młody prawilnie spija soczek z wysokiej szklanki jak browara. Ojebaliśmy może ze 3/4 tej paczki, tak z 1,5 kilo. Kiedy usłyszałem bulgotanie. A to nie takie bulgotanie jak bączek w wannie, tylko takie jak to wyśpiewują mnisi z Tybetu czy innego zapizdowa. Młody czerwony spuścił łeb. Zdążyłby nawet szklankę po tym soku umyć, zanim to bulgotanie ustało.
Tata, kupa.
No słyszę. No jak brat wstawał, to tylko spojrzał na mnie oczami jak 5 złotych. Jak nie pierdolnął beczura, to myślałem, że mu spodnie rozerwie. Brzmiał dosłownie jak stary Wartburg i to przez dobre 10 sekund.
Coś ty tam kurwa dał!
No zwykłe żel. I nagle jakbym dostał pięścią w brzuch. Tak mnie skręciło, że się zjebałem z krzesła. No i zjebałem. Co potem się działo, to było fekali apokalipsa. Młody oczywiście nie doszedł do kibla, zasrał próg w kuchni i kawałek przedpokoju. Brat w ostatniej chwili podłożył sobie garnek. Fajny taki nowy, 5-litrowy. I w 3 sekundy się z niego wylało. Kurwa, nie dość, że garnek zasrany, to jeszcze brat się patrzy na mnie, jakby mu nie wiem co zrobił. A ja sram na podłogę i krzyczę z bólu. Bo mnie skręca, jakby mnie zombie gryzły. Brat wtóruje, młody wije
<laughs> Jakby mnie zombie gryzły, kurwa!
sopranem. No istny performance. Oprócz wrażeń wizualnych mamy jeszcze śpiew i breakdance w konwulsjach. Po 5 minutach pierwsza fala ustąpiła. Co za debil wymyślił żelki misie, które w jelitach zmieniają się w niedźwiedzie polarne. Brat patrzy na mnie, a na brata. Młody patrzy tępym wzrokiem przed siebie. Nawet on czegoś takiego z siebie nie wyrzucił. A oprócz wcześniej wspomnianego szluga, ma na swoim koncie więcej podobnych wyczynów. Już zacząłem iść po wiadro. I to był dobry odruch. Druga fala przyszła tak niespodziewanie, że ledwo zdążyłem kusnąć przed wiadrem. Młody popuszcza jakieś mokre bąki, a ja kurczowo trzymam się drzwi od łazienki, podczas gdy furia szatana niszczy wiadro. Brat
<laughs>
Siedzi wyczerpany na krześle i mówi: o dobra, ten będzie suchy. Po jego twarzy wywnioskowałem, że nie bardzo. Zaraz zaczął się zwijać i spadł z krzesła. Prosto we wcześniej pozostawione przez niego gówno. Ta fala trwała jakieś 20 minut. I czułem, że jak przyjdzie jeszcze jedna, to wysram materię pozakosmiczną, bo gówno tam już nie będzie. W międzyczasie słyszę stukanie w rury. Jakby ta stara raszpa z piętra niżej wiedziała, co przechodziliśmy, to już by co najwyżej wieko trumny mogła pukać. Do czwartej fali byliśmy przygotowani niemal strategicznie. Młody zajął kibel, bo najwygodniej. A my z bratem siedzimy oparci dłońmi o brzeg wanny i czekamy. Nagle jak lecącego Apache wroga słyszę łopotanie. Zaczyna się desant, który trwa kolejne 40 minut. To już był rekord. Nie wiedziałem, że mam w sobie tyle czegokolwiek. Myślałem w pewnej chwili, że jelitom już się popierdoliło do reszty. I zaczęły się wywijać na lewą stronę. Nagle walenie do drzwi. Spierdalać! Panie Gówniolski, otwierać, policja! Sram! Gówno mnie to obchodzi, otwierać! 5 minut! Jelita pozwoliły mi stać po 12. Otworzyłem drzwi. Nie zdążyłem nawet przyjrzeć się policjantowi, bo pierdolnął na glebę jak kawka. Raszpla szepnęła tylko: o Boże! I zaczęła zbiegać po schodach. Dała radę zejść po dwóch, zanim zgasły jej światła. Zamknąłem drzwi, przy okazji wychlapując trochę niedźwiedziego łupu na klatkę schodową. I zdążyłem dojść do drzwi od łazienki, kiedy się znowu zaczęło. Czułem, jak gorąca magma opuszcza mój wulkan i tworzy nowe połacie lądu na podłodze mojego przedpokoju. Było tam wszystko, rzeki, małe pagórki i dolinki. Nawet coś na kształt naszej komendy policji.
Ja pierdolę, za mocno!
Zrezygnowany brat z tępym wzrokiem osunął się dupą do wanny i tak już siedział w środku, stopniowo robiąc coraz głębszą błotną kąpiel. Mówię wam, wyglądało gorzej niż te kible w Trainspotting. Koniec końców spędziliśmy jakieś 6 godzin, walcząc z tymi niedźwiedziami. Młody miał mniej w sobie, więc po 4 godzinach tylko siedział w rogu kibla i cichutko płakał. Mieszkanie było wynajęte, więc trochę przyps, bo sprzątać trzeba. Po 4 dniach było w miarę okej, poza smrodem. Worki wyjebałem do lokalnej oczyszczalni ścieków, bo po godzinie spuszczenia w kiblu zapchałem i zrobił się mały wylew. Myślałem, żeby zacząć to gówno ściągać z podłogi jak wodę z akwarium. Wiecie, gumowa rurka, zasysanie i lecimy. Ale w ostatniej chwili brat mi wyrwał węża z ręki i pierdolnął nim w głowę. Jak znosiłem worki po klatce schodowej, to wylewałem trochę pod wycieraczkę tej starej psiochy. Niech ma to zdarzenie w pamięci do końca swojego życia. Epilog. Zgubiłem tego dnia 12 kilo. 12. Niech mi żadna Ewa Koniakowska czy inna Mela B nie pierdoli, że jej dieta jest skuteczniejsza. Po tym jak tydzień nie było mnie w pracy, wyjebali mnie z firmy ochroniarskiej. Zatrudniłem się w restauracji. Jak przychodzą jakieś gnojki, które są za głośno, to daję im miseczkę żelków. Dla szanownych klientów. Przecież się gówniarze <laughs> nie przyznaję rodzicom, że wpieprzały słodycze. A ja mam ubaw, widząc ich skręcone małe ryje. Brat dalej się do mnie nie odzywa, ale myślę, że niedługo mu przejdzie.
Ja pierdolę, genialne, ty, genialne! Łapa w górę, kurwa mać! Ja pierdolę. Ale dobre, dobre, fest, naprawdę. <laughs>